W stronę słońca!
Przyjechałam tutaj do Łuski po to, żeby dać świadectwo, ponieważ jestem za granicą w Anglii i na tą chwilę nie mam perspektywy jakby powrotu, co jest bardzo, bardzo mnie boli. I będąc tutaj mogę spełnić się jako Polka, jako kamratka i wesprzeć w tej inicjatywie osoby, które naprawdę robią dużą pracę dla kamractwa, dla Polaków, bo ci ludzie, co przychodzili na nabrzeże, nie są świadomi zagrożeń. Oni tu przyjechali odpoczywać, bo była piękna pogoda. Oni nie chcieli wychodzić z swojego komfortu życia, ze strefy komfortu, tak.
Strefy komfortu.
I ubolewam nad tym, że tak mało osób ma jakąkolwiek refleksję na ten temat, ponieważ ostatnie wypowiedzi Wojtka były tak poruszające, że mi pękło serce jako matce. I jeśli te słowa nie trafiły do tych matek, babć, to po prostu jestem bardzo zawiedziona z tego powodu. Ale były kobiety, które płakały, które po prostu poczuły ten ból. Bo mówię, nie wyobrażam sobie, żebym moich dwóch synów mogło zginąć za nieinteres Polski, bo tak jak powiedziałam do przechodniów, gdybym umarła na tym placu, to to by było w imię ojczyzny. A zostałam tylko spisana, więc jeśli dostaniemy jakikolwiek mandat, dalej przez policję, spisana przez policję, ale to tylko oni mi spisali.
Spisana przez policję.
Dalej żyję, ale jest taka możliwość, że w przyszłości, jeśli będzie mówione, że jesteśmy jakimiś proputinowskimi agentami, to mogła się nawet zdarzyć sytuacja, że nas mogą za to zabić. I to jest realne, bardzo realne. Dlatego wczoraj, kiedy spisywał mnie policjant, zapytałam się jego, czy jeśli dostanie rozkaz zabicia mnie, czy on to wykona. Dla niego było może to zabawne. Dla mnie to nie jest zabawne, bo taka sytuacja może się wydarzyć. I dlatego później też mu powiedziałam, że jeśli dojdzie do jakiejkolwiek eskalacji, to nas poprze i stanie po prawidłowej stronie. Więc uważam, że w każdym mieście powinien się odbyć taki wiec antywojenny, żeby uświadomić Polakom, czym to grozi. Bo przecież w tym momencie w strefie Gazy umierają ludzie, a my siedzimy tutaj i po prostu, czyli ludzie siedzą tutaj, popijają sobie kawkę i nawet nie chcą pomyśleć o tym bólu, bo nawet nie potrafią sobie tego uświadomić, a kiedy tu już będzie za późno, to już To wszystko będzie lament.
Kochani, to Ewelinka. Poznałam ją w 2024 roku. Razem spędziliśmy niezapomniane 5 dni w gronie kamrackim w Ustce. To była najlepsza majówka w moim życiu. Nie to, że nad morzem, szczerze mówiąc, żeby nie Adaś, który zabrał nas na wycieczkę statkiem w otwarte morze. Morza bym w Ustce nie ujrzała. Przez 5 dni delektowałam się wspaniałym towarzystwem, w którym miałam zaszczyt być. Wśród tego zacnego grona była też Ewelinka. Polubiłam ją od razu. Uśmiechnięta, życzliwa i bardzo pomocna.
Jak Marcin stanął, zobaczcie.
Moja kochana Kruszynka, a to jest moje ulubione zdjęcie. Kamrackie czasopismo tak pisze o Ewelince. Kobieta odważna, mądra, o czarującym spojrzeniu. Jej siła i stanowczość w działaniu wyniosły ją na stanowisko pierwszej kobiety w Straży Kamrackiej. Nie boi się stawić czoła trudnościom. Swoją postawą udowodniła, że nie ma granic dla tego, co można osiągnąć. Dodam jeszcze, że to jest piękna kobieta o szlachetnej urodzie i wrażliwej duszy. Moja z mężem kamracka córeczka. Kochana nasza Ewelinko, w dniu Twoich urodzin, w imieniu całej naszej wielkiej rodziny kamrackiej, życzę Tobie życia takiego, jak sobie wymarzysz, aby nie zabrakło w nim zdrowia, pomyślności, radości i czasu spędzonego w gronie bliskich dla Ciebie ludzi. Ludzie są najważniejsi, to oni wspierają i ogrzewają nasze obolałe dusze w chwilach życiowej niepogody. To ludzie sprawiają, że wstajemy po upadku, pomagają otrząsnąć się i dodają sił na dalszą walkę. Życzymy Tobie, kochana Ewelinko, aby wszystkie Twoje marzenia się spełniły i te o wolnej Polsce również, bo wiemy, że tylko w wolnym kraju człowiek jest szczęśliwy i to do wolnego kraju powrócą białe orły, jak w swojej piosence śpiewa Czarek z Polonii Angielskiej. A walczymy razem, my tu, wy tam, poza granicami Polski, aby nasz wspólny dom, nasza Polska była najpiękniejszym krajem na świecie, w którym żyłoby się dobrze wszystkim, a nie tylko miłościwie nam panującym. Kochamy Ciebie i do zobaczenia, mam nadzieję, niebawem.
Jest takie miejsce u zbiegu dróg, gdzie się spotyka z zachodem wschód. Nasz pępek świata, nasz biedny raj. Jest takie miejsce, taki kraj. Nad pastwiskami ciągnący dym, wierzby jak mary w welonach mgły. Tu krzyż przydrożny, tam święty gaj. Jest takie miejsce, taki kraj. Kto tutaj zechce w rozpaczy tkwić, załamać ręce, płakać i pić, ten święte prawo ma bez dwóch zdań. Jest takie miejsce, taki kraj. Nadziei uczą ci, co na stos potrafią rzucić swój życia los. Za ojców groby, za trzeci maj. Jest takie miejsce, taki kraj. Z pokoleń trudu, z ofiarnej krwi, zwycięskiej chwały nadejdą dni. Dopomóż Boże i wytrwać daj. Tu nasze miejsce, to nasz kraj.